Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony UnboxingManer, a ja zapraszam Was do oglądania recenzji słuchawek Beats Studio 2.0. Jakiś czas temu, a właściwie dosyć dawno na moim kanale ukazało się rozpakowanie właśnie tych słuchawek zakupionych w iSpocie za 1249 zł. Była to ogromna kwota, jaką przeznaczyłem na same słuchawki, ale powiem Wam szczerze, już na samym początku nie żałuję. Dla przypomnienia, w zestawie otrzymujemy oczywiście adapter, otrzymujemy złącze USB z końcówką do ładowania słuchawek, otrzymujemy standardowy kabel oraz drugą sztukę takiego kabla do podłączenia do telefonu i słuchawek wraz z mikrofonem i pilotem zdalnego sterowania. Wszystko to otrzymujemy właśnie w takim naprawdę fajnie wyglądającym, mega twardym i solidnym etui. No i co? No i przejdźmy właściwie do samego obejrzenia, przyjrzenia się samym słuchawkom oraz ich podstawowym funkcjom, a potem przejdziemy do mojej własnej recenzji oraz podsumowania z użytkowania słuchawek praktycznie od ich premiery, bo tyle już posiadam te słuchawki. Unboxing był bardzo, bardzo dawno temu, ale dostawałem maile, kiedy będzie recenzja. No i w końcu zdecydowałem się nagrać dla Was tą recenzję. Myślę, że to jest dość sporo czasu było, aby obeznać się z samymi słuchawkami, ale to nie jest ten model słuchawek, to znaczy to nie są te same słuchawki, które dla Was odpakowywałem. Dlaczego? Miałem dosyć ciekawą przygodę z samymi słuchawkami. Już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że słuchawki nie nadają się do słuchania, kiedy jest jakaś taka mrzawka czy coś w tym stylu i kiedy jest zimno. Bowiem ja, słuchając przez zimę z tamtych słuchawek, identyczne oczywiście kolorystycznie, identycznych też przewodowych wokół usznych, doznałem czegoś takiego, że po podłączeniu do ładowania słuchawki w momencie, mimo tego, że było już naładowane w 100%, się rozładowywały. Okazało się, że przez deszcz został uszkodzony najprawdopodobniej jakiś tam akumulator, który no, musiał zostać naprawiony. Czekałem na to chyba 2 tygodnie. Po 2 tygodniach dostałem odpowiedź, że jednak trzeba jeszcze trochę poczekać. Mówię tutaj o gwarancji w iSpocie, bo tam jest gwarancja dwuletnia. No i potem dostałem ogromne tam przeprosiny od kogoś tam z Warszawy, że moje słuchawki zostały pominięte w kwestii gwarancyjnej. No i zostały mi wysłane w końcu nowe, nówki, sztuki w trochę odmiennym pudełku, co się dziwię. No ale nie miałem już do tego pretensji, może nie były z tak zwanego, nie wiem, jakiegoś felernego stosu tych wszystkich słuchawek, bo nie tylko ja miałem takie problemy. Dobra, słuchawki wyglądają tak, a nie inaczej. My na początku zajmiemy się tym standardowym kablem. Oczywiście mamy tutaj logo Beatsów. Kabel naprawdę fajny kolorystycznie, też jest bardzo trwały. Nie jest on taki jak w przypadku złącza Lightning, to jest to dosyć mocno wszystko wbite, także ja osobiście z samym kablem nie miałem problemu. Mam tutaj oczywiście mikrofon wraz z samym pilotem pogłaśniania, wyciszania oraz przełączania. No a jeżeli chodzi o same słuchawki, no to powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o sam ich wygląd, no to Beatsy królują w każdym aspekcie. Nie spotkałem się z innymi modelami słuchawek, które mogłyby choć w jakimś stopniu konkurować pod względem designu z samymi Beatsami. Jest to oczywiście model 2.0. Szczerze powiem, że gdy pierwszy raz usłyszałem na temat aktualizacji Beatsów z tej ich pierwotnej wersji, sobie myślałem, no pewnie zaktualizują coś tam, dodadzą jakiś, nie wiem, może moduł specjalnego wyciszania, o którym było tak głośno, ale w kwestii designu raczej się nic nie zmieni. No i tutaj się grubo myliłem, wszystko zmieniło się diametralnie, słuchawki wyglądają przepięknie. Tutaj mamy oczywiście napis Beats, tutaj Studio, jest to model 2.0. No i tutaj mamy oczywiście wtyk do samego kabla. Ten model słuchawek oczywiście służy do wyciszania. Tutaj mamy naszą, o, już Wam to pokażę, taki przycisk, który informuje nas o samym stanie baterii. No i słuchawki oczywiście można standardowo wysuwać, regulować. Pianka jest bardzo, bardzo delikatna, aczkolwiek bardzo miła też w dotyku. Powiem szczerze, to jest pierwszy model Beatsów, który po jakichś, nie wiem, 3-4 godzinnym słuchaniu w pociągu nie bolały mnie kompletnie uszy ani głowa. To jest dosyć dziwne, bo ja miałem zawsze taki problem ze słuchawkami, że po jakimś czasie dłuższym bolały mnie skronie albo uszy. No i musiałem po prostu zaprzestać słuchania muzyki niestety. W tym przypadku nie mam żadnych takich problemów. Wszystko jest wykonane bardzo solidnie, elegancko. Te pianki też są odpowiednio dopasowane do wielkości naszych uszu, odpowiednio to jest wszystko wyregulowane i tutaj nie będziecie mieć z tym żadnego problemu. Słuchawki są oczywiście składane w bardzo fajny sposób, mieszczą się w etui, który można nosić przy sobie pod ręką, ale tak jak już wcześniej wspomniałem, na pewno nie są wodoodporne. Dobrze, przejdźmy może do jakości dźwięku, bo to jest chyba dla niektórych najważniejsze. Powiem szczerze, że względem poprzedniego modelu, bo miałem i solo poprzednie turkusowe, które pewnie widzieliście na moim kanale, bądź nie, oraz miałem jeszcze stare studio, czyli jedynkę. Względem jakości dźwięku te różnią się naprawdę, naprawdę sporo. Jakościowo dźwięk naprawdę wskoczył na wyższy level, wyższy poziom i to naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie ucieszyło. Jeżeli chodzi o taką muzykę klubową, wszystko brzmi rewelacyjnie, elegancko, mamy odpowiednie w słuchawkach wyciszenie. Ten system wyciszenia jest dosyć ciekawą funkcją, ponieważ działa on w dosyć taki specyficzny sposób, bo niby nie ma być żadnych jakichś szumów czy coś w tym stylu, ale jednak czujemy, odczuwamy takie minimalne zagłuszanie tego wszystkiego. Ale jeżeli byśmy ubrali same słuchawki, no to faktycznie wyciszają one w sposób idealny. Też pod względem designerskim, jak widzimy, one odbijają światło, są takie bardzo rozpoznawalne.
I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Słuchawki, tak jak już wcześniej wspomniałem, kosztują 1249 zł, przynajmniej na dzień dzisiejszy. Ja kupowałem je dokładnie za taką samą kwotę i one ani nie staniały, ani nie podrożały. Ale wracając do jakości dźwięku, myślę, że jest to naprawdę spory progres, jeżeli chodzi o Beatsy jedynki. Aczkolwiek nie jest to jakaś rewolucja. System wyciszania jest w porządku, jakość dźwięku również, ale tylko i wyłącznie, jak powiedziałem wcześniej, przy muzyce klubowej. Słuchając takiej prostej, standardowej muzyki, czy to polskiej, czy zagranicznej, ale nie takiej, w której po prostu zależy nam na jakości basów, żeby po prostu te uszy nam za chwilę rozerwało, jest nieco gorzej. Niestety te słuchawki, wydaje mi się, są stworzone typowo do takich muzyki klubowej, muzyki, w której można po prostu odczuć ten bas. A co do samego basa, no to jest średnio, jest bardzo średnio, jeżeli bym mógł powiedzieć, to jest nawet przeciętnie. Tutaj nie ma też żadnych jakichś progresów względem poprzedniej wersji tych słuchawek. Tu jest po prostu nieźle, ale mogłoby być znacznie lepiej. Basy są dosyć takie płynne, są można powiedzieć głębokie, ale tylko w niektórych przypadkach. To zależy też od jakości muzyki. Dużo tutaj daje nam właśnie sama muzyka. Przede wszystkim pytanie główne, dla kogo są te słuchawki, bo są to słuchawki na pewno jakości premium, nie dla wszystkich, bo wiadomo, że nie wszyscy są w stanie wydać 1249 zł na słuchawki, które są reklamowane, czy to zarówno przez piłkarzy, czy DJ-ów. I dlaczego ja się zdecydowałem na zakup tych słuchawek? Zdecydowałem się ze względu na ich design. Ja absolutnie praktycznie teraz od jakiegoś pół roku, od kiedy dostałem te nowe słuchawki, nie korzystałem z nich na zewnątrz. Wszystko robię tylko i wyłącznie w domu. Tylko i wyłącznie właśnie w domu z nich korzystam. Jakość muzyki jest naprawdę w porządku. Ja dużo słucham klubowej muzyki, dużo słucham takich dźwięków, gdzie zależy mi na mocnym basie. Ale powiedzmy sobie szczerze, że w cenie 1249 zł na pewno jakościowo możemy mieć o wiele, wiele lepsze słuchawki, czy to z JBL-a, czy to z Sony, czy to naprawdę z 50 Centa, które są moim osobistym zdaniem minimalnie lepsze pod względem jakości dźwięku. Ale, no właśnie, jest to ale. Na pewno za taką kwotę otrzymujemy rewelacyjny design. Samo zapakowanie słuchawek, wszelakie informacje dotyczące gwarancji tego wszystkiego, sama jakość wykonania, myślę, wynagradza nam w jakiś sposób te pieniądze, które wyłożyliśmy na te słuchawki. Jeżeli miałbym ocenić te słuchawki i powiedzieć Wam, czy warto je kupować, szczerze powiem, nie mam bladego pojęcia. To Czym Wy się sugerujecie w przypadku kupna słuchawek, to jest tak naprawdę indywidualne podejście. I ja polecam Wam po prostu iść do jakiegoś MediaMarktu, Media Expert, Saturna i samemu w ciszy przetestować te słuchawki i ocenić, czy warto wydać 1249 zł na słuchawki, które na pewno będą rozpoznawalne, mają dobrą jakość dźwięku, średnie basy i rewelacyjny design. To Wy właśnie musicie o tym sami zdecydować. I to było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję. Oczekujcie kolejnej recenzji sprzętu już wkrótce, a jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, aby być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, recenzji, sprzętu oraz gier. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Trzymajcie się, cześć.